A, no dzień dobry. Dzień dobry. Przyłapali mnie znowu na pracy. Słuchajcie, koniec kwietnia. Tak, wziąłem się za moje wrzosy, bo jest już czas. Już końcóweczki zaczynają wypuszczać zielone rzeczy w środku. Wrzos już zaczyna się robić piękny zielony. Taki też już widać takie oznaki, że on fajnie rośnie. Tak, już widać te jasno-zielone serduszka. Znaczy się, że możemy go obcinać. Tak jak świerki czy jodły. W momencie, kiedy zaczynają intensywnie rosnąć, przycinamy. No i tak jak przy iglakach wrzos będzie się pięknie zagęszczał. Co widać? Musimy to robić regularnie. Nie raz na dziesięć lat, tylko co roku.
Co roku właśnie na wiosnę po przekwitnięciu, tak?
Nie, on kwitnie jesienią, jesienią.
Znaczy w jesienią. Mhm.
Tak, zostaje do, do zimy. Te kwiatki robią taką piękną osłonę. Jak zapomnimy go osłonić igliwiem sosny, to sam będzie się zasłaniał poprzez te kwiatki. Ale teraz one już są niepotrzebne. Wrzos by był coraz rzadszy i trzeba to wszystko obciąć. Dużo narośnie młodych gałązek, które będą kwitły. O, widać jak ja go przytnę, jaki on się robi zielony, prawda? I nie żałujemy długości, jak zawsze, odrośnie. Dobrze, teraz tu koło ciebie, Michalina, ten troszeczkę taki gorszy, inaczej rośnie, ale za to latem pięknie wyglądają jego igiełki. Troszeczkę go przymroziło, ale odrośnie. No i co jeszcze tutaj nam zostało? Takie fajne krzaczki. O, ten sam w mniejszym zagęszczeniu. Tu widać, że jeszcze mniej ruszył, jeszcze jest mniej zielony, ale już też puszcza. Nie będę tu przychodził już drugi raz, ale generalnie staramy się to robić, jak wrzos już będzie wracał do swoich kolorów.
Nożyczki nie muszą być do tego aż takie duże. O. No i mamy. Pokaż sobie poletko. I zaraz pokażemy, jak ten wrzos jest nieregularnie cięty. Jak to źle wygląda. O, tu mamy taką fajną, gęstą poduchę. Wręcz żywopłocik z wrzosu. Kogut ma rację. Kogut to potwierdził. No mamy już go. Tak wygląda wrzos. Cięty nieregularnie albo wcale. Rzadki. Wysoki. Też już wypuszcza ładne zielone odrosty, mimo że jeszcze dwa tygodnie temu był cały brązowy. Wypuszcza. Ale co? Lepiej go obciąć późno niż wcale. Postaram się go trochę wyrównać. I żebyście nie mieli takiego brzydkiego wrzosu, to polecam wam strzyc co roku. I zobaczcie, wcale go nie żałuję. On wszędzie ma te zielone odrościki i ładnie sobie wypuści.
A wrzośce też przycinamy?
W wrzośce tak samo. Tylko w wrzośce teraz kwitną. Zaraz je pokażemy. Pani Michalino, pierwsze skończymy z tym waściem wrzosem. Bo był tu grzech zaniechania. Tak. Przycięliśmy go też. Teraz tu następny, tu następny. I jeszcze tu. I jeszcze może tego, co? Michalinko, bo naprawdę kiepski. Nawet słabo kwitł. Bo z czego ma kwitnąć? Jak tych pędów jest kilka, to z czego ma kwitnąć? Czyli tniemy regularnie. A tu wrzosiec? Wrzosiec też będziemy przycinać, ale dopiero jak przykwitnie, żeby też wypuścił mnóstwo młodych pędów i żeby one z kolei znowu kwitły nam na przyszły rok. Ale tu do czerwca mamy czas.